GVM H3 to nowość w naszym sklepie. Ta stacja lutownicza obsługuje aż 3 typy grotów. W tym filmie pokażemy Wam, co dokładnie zawiera zestaw, jak wygląda software lutownicy i sprawdzimy, jak sprzęt spisuje się w praktyce. Zostawcie więc łapkę w górę pod filmem i zaczynamy! Moc stacji lutowniczej GVM H3 to 80 W. W tym modelu producent zdecydował się na zastosowanie dużego transformatora. Z tego też wynika waga lutownicy, gdyż waży ona aż 1,7 kg. Z tyłu umieszczono m.in. złącze USB, które służy do aktualizacji oprogramowania. A tak prezentuje się całe menu. Na głównym ekranie widzimy typ podpiętej kolby, aktualną temperaturę, ustawienie wszystkich trzech kanałów oraz wskaźnik mocy. Natomiast po wejściu w ustawienia możemy na przykład wyłączyć buzzer, zmienić czas, po którym uruchamia się tryb Auto Sleep, czy dokonać kalibracji temperatury. Jednak naszym zdaniem najciekawszą funkcją tej lutownicy jest możliwość wyświetlania wykresu, gdzie niebieska linia obrazuje moc dostarczaną w danym momencie do grotu lutowniczego, a czerwona aktualną temperaturę. Zobaczcie sami. Stacja posiada 6 przycisków funkcyjnych, sloty na groty u góry stacji oraz większość obudowy jest wykonana z twardego plastiku. Natomiast regulowana podstawka do kolby, ściągacz do grotów oraz czyścik są metalowe. Wgłębienie z gąbką jest oczywiście wykończone gumą odporną na wysokie temperatury. Zestaw, który wprowadziliśmy do sprzedaży, zawiera wszystko, czego będziecie potrzebowali do pracy. Mamy tutaj 3 wygodne kolby C115, C210 i C245 z metrowymi, elastycznymi przewodami. Dodajemy również 6 grotów, czyli po 2 z każdego rodzaju. Ponadto zestaw zawiera dedykowany wysięgnik, na którym możemy przypiąć przewód, tak aby nie plątał się podczas pracy. Czas na test stacji GVM H3 w praktyce. Tradycyjnie zaczynamy od zmierzenia stabilności temperaturowej. I trochę testów z lutowaniem.
Podsumowując, stacja lutownicza GVM H3 to sprzęt skierowany do profesjonalistów. Rozbudowane menu oraz kompatybilność nawet z najmniejszymi obecnie grotami C115 to cechy, które ułatwiają pracę serwisanta, szczególnie przy naprawach mikroelektroniki. A dodatkowo w zestawie z naszego sklepu serwisowe.pl oprócz stacji znajdziecie aż 3 kolby i 6 grotów. Polecamy! Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to jesteśmy obecni również na TikToku, Facebooku oraz Instagramie. Linki w opisie.